Amerykańska baza antyrakietowa otwarta w Redzikowie na Pomorzu to pierwsza stała instalacja Armii Stanów Zjednoczonych w Polsce. Baza jest częścią nie tylko amerykańskiej, ale też europejskiej tarczy antyrakietowej. Budowa została zapoczątkowana za rządów Zjednoczonej Prawicy w maju 2016 roku, kiedy na czele Ministerstwa Obrony Narodowej stał Antoni Macierewicz. Wcześniej, podczas pierwszych rządów Donalda Tuska i trwającego wówczas resetu stosunków z putinowską Rosją, powstawanie systemu przeciwrakietowego w Polsce było przez wiele lat opóźniane. Na miejscu, w Redzikowie, Rafał Stańczyk, powiedz, jak komentowano uruchomienie amerykańskiej bazy rakietowej.
Wszyscy zgromadzeni dziś goście byli zdania, że otwarcie bazy w Redzikowie zwiększa bezpieczeństwo Polski, Europy, ale też całego Paktu Północnoatlantyckiego. Prezydent Andrzej Duda powiedział, że to najlepszy dowód na to, że Polska nie znajduje się w rosyjskiej strefie wpływów, a wicepremier, minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz zaznaczył, że wreszcie po 25 latach od wejścia Polski do NATO na terenie Polski znajduje się twarda infrastruktura sojuszu. Natomiast Mark Brzeziński, ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce, dodał, że ta baza to najlepszy dowód na to, że relacje na linii Waszyngton-Warszawa są dobre, bez względu na to, kto zasiada w Białym Domu. Redzikowo to element tarczy antyrakietowej nad Europą. Przede wszystkim ma niszczyć cele z Bliskiego Wschodu, z Iranu, ale jak mówią eksperci, w razie potrzeby ta baza może też chronić Europę przed zagrożeniem płynącym ze strony Rosji. Historia tej bazy sięga kilkunastu lat, sięga prezydentury George'a Busha juniora, ale sięga też pierwszych rządów Donalda Tuska, kiedy to zdanie na temat tej bazy było całkowicie odmienne. A więcej w materiale Radosława Jankiewicza.
Podczas uroczystego otwarcia elementu systemu tarczy antyrakietowej w Redzikowie, pierwszej stałej amerykańskiej instalacji wojskowej w naszym kraju, prezydent Andrzej Duda mówił:
Ta baza amerykańska będzie zbudowana na naszej ziemi, w Polsce, w jej centrum. I od tego momentu, kiedy ta baza tutaj stanie, cały świat będzie widział jasno i wyraźnie, że to nie jest już rosyjska strefa wpływów.
Zadaniem systemu, do którego należy instalacja w Redzikowie, jest ochrona przed pociskami balistycznymi krótkiego, średniego i pośredniego zasięgu. W jego skład wchodzą radar zlokalizowany w Turcji, dowodzenie w amerykańskiej bazie w niemieckim Ramstein, druga podobna instalacja w Rumunii i amerykańskie okręty wojskowe, które stacjonują w Hiszpanii.
Cieszę się bardzo, że dzisiaj już przeciwników tarczy nie ma. Przynajmniej werbalnie wszyscy zgadzają się z tym, że tarcza amerykańska w Polsce wzmacnia nasz kraj i wzmacnia całą Europę.
Pierwsze plany na umieszczenie w Polsce elementów systemu tarczy antyrakietowej to czasy prezydentury świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego. Prezydentem Stanów Zjednoczonych był wtedy George W. Bush.
Pierwotnie system, który Amerykanie chcieli zbudować w Polsce, miał być przeznaczony do przechwytywania międzykontynentalnych rakiet jądrowych jeszcze w kosmosie.
Missile defense system, or Aegis Command, 9 U.S. Navy ships in the West, as well as 4 Japanese destroyers.
W czasach pierwszych rządów Donalda Tuska sprawa mocno się skomplikowała.
Has the longest range.
Pan Tusk i pan Sikorski działali systematycznie przeciwko prezydentowi Kaczyńskiemu w roku 2007. Uniemożliwiali mu wsparcie propozycji pana prezydenta Busha, by właśnie ta tarcza o zresztą większym zakresie oddziaływania była budowana.
W sprawie budowy tarczy antyrakietowej w Polsce Donald Tusk, rozpoczynający reset z Rosją w 2008 roku, poleciał do Moskwy na rozmowy z Putinem. Dopiero później rozpoczął negocjacje z Amerykanami. Tak mówił o swojej rozmowie z prezydentem Bushem.
Rozmowę zaczął po wstępie bardzo serdecznym, od prostego pytania. Ale niech pan mi powie, mówi prezydent Bush, jest pan za czy przeciw tarczy?
I prosił o odpowiedź w jednym słowie?
Tak, ale my nie gapy.
Odtajnioną przez Stany Zjednoczone treść rozmowy z lutego 2008 roku między Donaldem Tuskiem a prezydentem Bushem ujawnili autorzy serialu Reset, profesor Sławomir Cenckiewicz i Michał Rachoń.
Jest jeszcze jedna rzecz, której nie powiem publicznie. Kiedy byłem w Rosji, udało mi się odmrozić stosunki. Tego właśnie chcieliśmy. To jednak coś kosztowało. Nie było to łatwe zadanie. I wszystko było w porządku, dopóki nie poruszyliśmy tematu obrony przeciwrakietowej. Wiesz, co powiedział Putin? Nagle stał się bardzo niespokojny, spojrzał mi w oczy i powiedział: okej, chcesz obrony przeciwrakietowej? Dobrze. Ale następnego dnia skieruję moje rakiety z głowicami atomowymi na cele w Polsce. Gdybyś był premierem, nie zrezygnowałbyś z tego tak po prostu.
Prezydent George W. Bush odpowiedział Donaldowi Tuskowi.
Rosja posiada rakiety wycelowane w USA. Już nam groził i dobrze wie, że jeśli wystrzeli jedną rakietę w naszego sojusznika, to go rozwalimy. Wie, że obrona przeciwrakietowa nie jest wymierzona w Rosję. On po prostu próbuje was zastraszyć.
Dalsza historia budowy tarczy antyrakietowej w czasach rządów Platformy Obywatelskiej zdaje się potwierdzać słowa prezydenta Busha.
Instalacja tarczy antyrakietowej w Polsce zwiększa przede wszystkim bezpieczeństwo Stanów Zjednoczonych. Zwiększa równocześnie pewną ilość ryzyk i zagrożeń także dla strony polskiej.
Podczas przedłużających się rozmów rządu Tuska w Ameryce zmienił się prezydent. Demokrata Barack Obama chciał budowy w Polsce mniejszego systemu przeciwrakietowego. Jednocześnie rząd Tuska sprawę amerykańskiej tarczy negocjował z Rosją.
Polska gotowa byłaby się zgodzić, aby strona rosyjska miała wgląd W monitoring przemysłowy terenu tarczy oraz aby miała stały dostęp, nie mylić ze stałą obecnością.
Przychodzi 4 lipca 2008 roku i Donald Tusk publicznie oświadcza, że nie wyraża zgody na budowę tarczy antyrakietowej. Mówi o tym, że negocjacje będą trwały, ale zgody nie wyraża.
Dziś Radosław Sikorski chwali się swoim udziałem w powstawaniu amerykańskiej instalacji w Polsce.
Mam osobistą satysfakcję. 20 sierpnia 2008 roku podpisałem umowę z sekretarz stanu Condoleezzą Rice dotyczącą instalacji elementów tarczy antyrakietowej w Polsce.
Tyle że szef dyplomacji rządu Tuska nie mówi nic o tym, jak wyglądał proces ratyfikacji tej umowy przez Sejm.
Kiedy Sejm zajmie się umową w sprawie tarczy antyrakietowej?
W tej chwili nie wiem jeszcze, kiedy Sejm zajmie się ratyfikacją umowy.
Ostatecznie Sejm ratyfikował polsko-amerykańskie porozumienie dopiero w 2011 roku, a w czasie rządów Platformy budowa nawet nie ruszyła. Po przejęciu władzy przez Zjednoczoną Prawicę budowę elementu amerykańskiej tarczy antyrakietowej w Redzikowie rozpoczął w maju 2016 roku ówczesny szef MON Antoni Macierewicz. Instalacja w Redzikowie w systemie przeciwrakietowym NATO ma w pełni działać od lipca przyszłego roku.